No jak się zaczyna od betonki z nadmorza, to ciekawe, na czym się skończy. Siemanko, witam Was na kanale Polish Line i zapraszam na Tour de Silesia, czyli przejście przez Beskid Śląski. Plan zakłada pokonanie trasy z Ustronia do Bielska Białej w trzech etapach. Pierwszy Ustroń Czantoria Wielka, który właśnie realizuję. Drugi Czantoria Wielka Barania Góra i trzeci Barania Góra Bielsko-Biała. Ogólnie trasa jest mi znana, ponieważ zrobiłem ją kiedyś zimą w dramatycznych warunkach. W zasadzie ocierając się o talon na śmigło. Także raczej gorzej nie będzie. Może być tylko lepiej. Pogoda dostaje 5 gwiazdek. I tak to sobie tuptam do celu. Słońce powoli już zachodzi. Także zaczynamy wyścig z czasem i temperaturą. I cyk, wycieczka zagraniczna. Ostatnia prosta. Widać wieżę, znaczek miejsca, a nawet orła. Pozostaje tylko znaleźć miejsce na biwak i działać. Biwak założony, śpiulkowóz jest. Trzeba się zabrać za gotowanie. Jest też coś na deser. Patent antyowadowy zainstalowany. Pierwszy etap zakończony, powoli robi się już ciemno. Widzimy się przy drugim. Do zobaczenia. Słońce wstało, słoneczko jeszcze nie, ale już wstaje. Kawa tym razem z dripa, czyli takiej jednorazowej saszetki z filtrem. Dość fajny system jednorazowego użytku do zaparzania kawy. I pamiętajcie, że przy zakupie takiego wynalazku na hasło Polish Line nie macie żadnej zniżki. Coś do kawy też się znajdzie. Biwak złożony, ja już w trasie. Dzień zapowiada się elegancki, w przeciwieństwie do nocy, bo jakiemuś leśnemu stworzeniu chyba nie spodobało się, że śpię na jego terenie i dość mocno hałasował. Może następna będzie lepsza. Póki co na Baranią Górę pewnie około 30 km. Widzimy się po drodze.
Tak można chodzić zdecydowanie. Bajka. Niedługo będę przy schronisku na Soszowie i zastanawiam się, czy stoi tam jeszcze takie Subaru, które kiedy leciałem tędy zimą stało zasypane śniegiem. Także zobaczymy niebawem. Nie no, trasa jak nic na 5 gwiazdek. Elegancko. Wjeżdżam powoli na Soszów szukać Subarki. Schronisko i ścigamy. Wydaje mi się, że Subaru leżało tutaj na tej polanie. Widocznie ktoś je zabrał, ale widoczki wynagradzają jego brak. Powiem wam, że bez co najmniej minus 10 albo chociaż deszczu to się człowiek jakoś nieswojo czuje na trasie. Jest po czym chodzić. Ostatnio jak tu byłem, to leżało tyle śniegu, że w efekcie nie pamiętam połowy trasy. Pewnie wpływ ma na to też fakt, że było ciemno. A tym razem plaża. Aż nie dowierzam. Jest i stożek. Formacje skalne prawie jak w Karkonoszach. Niedługo dotrę do przełęczy Kubalonka, gdzie przy poprzednim zimowym przejściu założyłem pierwszy obóz. To wam pokażę, gdzie to było. Wcześniej jednak skręt, który bardzo łatwo przegapić, ponieważ elegancka droga prowadzi nas prosto, a trzeba iść w tę stronę. Zimą, kiedy to wszystko jest pod śniegiem, a w dodatku jest ciemno, bardzo ciężko to zauważyć.
Mniej więcej gdzieś tutaj mieścił się wtedy pierwszy obóz. Kilkaset metrów od przełęczy. Znaczek dla formalności. Chwila najgorszej części szlaku, czyli trasa puszczona ulicą. To mocniejszy. Na szczęście trochę później jest zdecydowanie bardziej malowniczo i przyjemnie. Pozostaje tylko teraz zejście do schroniska na Przysłopie i wejście na Baranią Górę na szczyt. Na bagna się nie umawiałem. Stecówka w remoncie i całe szczęście, bo była w tragicznym stanie. I okolice. Pozostaje tylko dotrzeć na Przysłop i wejść na Baranią Górę. Siema. Ostatnia prosta na Baranią. Jestem na szczycie Baraniej Góry, jednak dotarłem tu zdecydowanie za wcześnie, skutkiem czego muszę przełożyć koniec etapu drugiego, a także drugi biwak na Skrzyczne, co nie jest problemem, ponieważ zmienność decyzji świadczy o ciągłości dowodzenia, ale dodatkowe 10 km do zrobionych już 30 może być przeszkodą. Jednak to jak nie ja. Najlepszy odcinek na odsłoniętym terenie z pięknymi widokami, który przeszedłem o każdej porze dnia, nocy i roku. A to jest miejsce, w którym prawie wygrałem talon na śmigło. Natomiast w oddali punkt docelowy, wieża na Skrzycznym, której pewnie nie widzicie, czyli znak nawigacyjny, który w ciężkich warunkach napełnia serce nadzieją. Idzie się względnie fajnym lasem, natomiast w zimie to wszystko jest pod śniegiem. A tak widoczkami. I kolejny. I jeszcze jeden.
Wiem, że uwielbiacie widoczki prawie tak bardzo jak tę wysmaganą mrozem, wiatrem i słońcem chłopską mordę. Zadanie wykonane. 4 dychy pękły. Czas na nagrodę. Korzystając z okazji pokażę Wam, czym różniło się tamto przejście od tego na przykładzie Malinowskiej Skały. Tamtym razem wystawało z niej tyle. Natomiast całość bez śniegu prezentuje się tak. Jest różnica. Sam jednak zastanawiałem się, kto wpadł na tak genialny pomysł, żeby oznaczać na trasie taki kamyczek. Jak zobaczyłem całość, to zrozumiałem. To może jeszcze widoczki na koniec etapu drugiego. Widzimy się na zmienionym etapie trzecim. Skrzyczne Bielsko-Biała. Do zobaczonka. Zaczynam etap trzeci, czyli przejście ze Skrzycznego do Bielska Białej. Całe szczęście zaczęło padać, więc jestem jak w domu. Oczywiście podczas zimowego przejścia był też drugi biwak i jak się uda, to pokażę Wam i to miejsce. Doszedłem do miejsca rozwidlenia szlaków na niebieski i zielony, ponieważ na Skrzyczne ze Szczyrku prowadzą dwa szlaki. One się później łączą dokładnie w tym miejscu, w którym stoję. Jeżeli zastanawiacie się nad różnicą, niebieski jest szybszy, a zielony bardziej malowniczy. Ja wybieram zielony, bo szlaki zielone, życie szalone. Spokojnie. Przepiję tego suchara, tylko wyciągnę wodę z plecaka. Oczywiście betonka musi być. Bez tego nie ma żadnej atrakcji.
Jestem w Szczyrku, teraz tylko przesiadka na Klimczok i zejście do Bielska przez Szyndzielnię. A obóz drugi poprzedniej wyprawy znajdował się mniej więcej na środku stoku, który jest widoczny, mam nadzieję. Z dołu do góry, z góry na dół, z ciszy w krzyk. Kamyczki z różnych stron świata. Jest Klimczok. Ciekawostką jest, że gdzieś w okolicy Klimczoka rośnie daglezja zielona, która do niedawna była najwyższym drzewem w Polsce. Ale które to drzewo, nie mam pojęcia. Możecie wybrać i mierzyć. I wjazd na Szyndzielnię. Zainwestowałem w bilet na wieżę, żeby dostarczyć Wam więcej widoczków. Chyba warto było zainwestować. I cyk kolejką na eleganckości. Gondolka na słupie wskazuje na nieuchronny koniec wyprawy. Dotarłem do Bielska, dając z siebie wszystko, całe 30%. Więc jeżeli podobała Wam się relacja z Tour de Silesia, kliknijcie łapkę w górę. Jeśli się nie podobała, kliknijcie łapkę w dół. Nie zapomnijcie subskrybować kanału Polish Line, a jeśli macie jakieś pytania, możecie zadać je w komentarzach. Trzymajcie się, zdrowia.